No hej, cześć. Pozdrawiam Was w takim króciutkim filmiku dzisiaj. Po pierwsze primo, dzień dobry. Po drugie primo, chyba dobry wieczór raczej. Po pierwsze primo. A po drugie primo, słuchajcie, zapraszam Was jutro oczywiście na transmisję, która się odbędzie, tak, na live'a. 21 albo 21:15, to zależy od tego, co moje dziecko wykonywać będzie. Dobrze? A po drugie primo, wiecie co? Chciałem Wam coś powiedzieć. Tak, żebyście sobie to wzięli do serca i pomyśleli. Przestańmy się skromniować, dobrze? Bo zauważyłem takie dziwne komentarze u mnie na YouTubie. Przepraszam, obserwuję, co mój piesek robi, tak? Zauważyłem takie dziwne komentarze na zasadzie: och, skromność, skromność, albo tam, że jestem nieskromny, bo powiedziałem coś takiego, że coraz częściej piszą o mnie, że jestem jednym z najsłynniejszych polskich jasnowidzów. No tak piszą i niech piszą. A ja wam powiem szczerze i tak od serca. Miejcie to w nosie, tą fałszywą skromność, bo życie jest za krótkie, życie jest za piękne. Skromność, a w szczególności taka fałszywa skromność, która jest tak bardzo usilnie promowana w naszej kulturze, jest bardzo szkodliwa dla zdrowia, jest bardzo szkodliwa dla życia. Słuchajcie, to jest po prostu nic innego jak ujmowanie samemu sobie albo ujmowanie samej sobie na rzecz ludzi, którzy są mniejsi od was i którzy po prostu wam tego zazdroszczą. Więc może inaczej. Ja mam w dupie, za przeproszeniem, skromność, bo jest szkodliwa i uważam, że należy się cieszyć z tego, jak o was ładnie piszą, to podziękować. Jak mówią o was ładnie, podziękować, po prostu podziękować. Jak mówią do was komplement, podziękować za komplement. Nie krygować się, nie wstydzić, nie cudować, nie tego, tylko podziękować. Tego wam życzę, naprawdę, żebyście mogli śmiało żyć po prostu pełnią waszego życia, doceniając każdą sprawę, każde osiągnięcie, które macie. Słuchajcie, nie ma się czego wstydzić. To tylko i wyłącznie to jest nawyk kulturowy, który należałoby raczej wytrzebić. Tutaj należałoby się tego pozbyć. To jest niezdrowe, to jest szkodliwe. Ok? Ale jutro sobie porozmawiamy jeszcze oczywiście o skromności, nieskromności i tym podobne rzeczy. Także pozdrawiam was serdecznie, bardzo nieskromny, nazywany jednym z najsłynniejszych jasnowidzów w Polsce, Wojciech Glanc, jasnowidz. Pozdrawiam was serdecznie, kocham was wszystkich. Bardzo się cieszę, że zaglądacie na mój kanał. Pamiętajcie, żeby zajrzeć jutro, czyli w piąteczek o godzinie 21 albo 21:15, w zależności od sytuacji, na mój kanał live, tak? Pokażę wam pieska, jak zwykle. A chyba nie mogę pokazać, bo chyba teraz już nie umiem przełączyć tej kamery. No, patrzcie. Nie umiem. Ale numer. Ha. No cóż, <laughs> kiedy indziej wam pokażę. Na tym programie akurat widzę, że nie umiem przełączyć kamery i nawet nie wiem dlaczego. Bez sensu.
Dobra, nieskromnie was pozdrawiam. Ciemno się robi. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie, co to będzie, okaże się jutro. Dobra, pozdrawiam was, do jutra, cześć, papa. Pa.